Jak wyglądają instrumenty finansowe w nowej perspektywie? To jedno z wielu pytań, na które odpowiedzią stała się konferencja poświęcona tej tematyce. Konferencja zatytułowana Instrumenty finansowe – znaczenie i potencjał wsparcia zwrotnego w zrównoważonym rozwoju regionów. Organizatorami tego wydarzenia były Samorząd Województwa Wielkopolskiego oraz Wielkopolski Fundusz Rozwoju.
Uczestnikami konferencji i podmiotami, do których ona była skierowana, to były instytucje zarządzające, czyli urzędy marszałkowskie i departamenty w urzędach, które zajmują się programowaniem środków unijnych, szczególnie w tej nowej perspektywie, która się zaczyna a niebawem, czy która się już zaczęła teraz. Także przedstawiciele regionalnych funduszy rozwoju, których funkcjonuje w kraju czternaście w tej chwili, a także inne instytucje finansowe, które na rynku instrumentów zwrotnych odgrywają znaczącą rolę, jak Związek Banków Polskich, Europejski Bank Inwestycyjny, oczywiście Bank Gospodarstwa Krajowego. Gościliśmy także przedstawicieli Związku Województw Rzeczypospolitej Polskiej. Wśród uczestników także byli przedstawiciele innych instytucji finansowych, funduszy pożyczkowych, funduszy poręczeniowych. Uczestniczyło w każdym z dniu ponad sto trzydzieści uczestników każdego dnia.
Regionalne Fundusze Rozwoju to spółki samorządu województw. Na razie funkcjonują w czternastu województwach, a wkrótce mają zostać powołane w kolejnych dwóch.
Fundusze rozwoju zajmują się finansowaniem zwrotnym, czyli tak naprawdę pożyczaniem, poręczaniem, inwestowaniem kapitałowym w przedsiębiorstwa i różne przedsięwzięcia związane z rozwojem regionalnym. Przez kilka lat funkcjonowania regionalnych funduszy rozwoju udzieliły one wsparcia ponad dwudziestu jeden tysięcy podmiotom. Wartość tego wsparcia w skali kraju przekracza trzy i pół miliarda złotych. Natomiast w kolejnych perspektywach, w kolejnych latach fundusze rozwoju będą dysponować dużo większymi środkami, będą miały wpływ na rozwój regionalny jeszcze większy, dlatego że ta kwota zwiększy się o kolejne dziewięć miliardów i w kolejnej perspektywie o następne dziewięć miliardów, więc ostatecznie za kilka lat te fundusze rozwoju będą miały szansę pełnić poważnych, pełnić rolę poważnych instytucji finansowych w regionie, które w sumie będą dysponowały alokacją przekraczającą dwadzieścia miliardów złotych.
Przedmiotem dyskusji podczas konferencji były między innymi założenia i modele wdrażania instrumentów dla nowej perspektywy dwa tysiące dwadzieścia jeden plus.
Generalnie kontynuujemy to, co udało nam się wypracować w poprzednich perspektywach finansowych. No i głównie to przede wszystkim nadal będą pożyczki w regionalnych programach operacyjnych.
Także będą gwarancje oczywiście w ograniczonym zakresie, bo wiemy, jak, z jakimi problemami musieliśmy się borykać w poprzednich perspektywach. Dodatkowo instrumenty kapitałowe, aczkolwiek na poziomie regionalnym, co też jest istotne i ważne, ta oferta e, instrumentów finansowych z polityki unijnej może być także rozszerzona o ofertę pożyczek, które będą udzielane przez regionalne fundusze rozwoju pochodzące z reużycia ze środków czternaście dwadzieścia, więc wydaje się, że w, zarówno w, że w obecnej perspektywie finansowej ten strumień środków na finansowanie działań rozwojowych w regionach będzie bardzo duży, będzie wspierany zarówno ze środków unijnych, jak i ze środków z reużycia.
Podczas konferencji wiele uwagi poświęcono znaczeniu wsparcia zwrotnego w zrównoważonym rozwoju regionów.
Jest to na pewno bardzo ważny instrument prowadzenia polityki regionalnej, wpływania na rozwój poszczególnych sektorów, czy to przedsiębiorczości, czy życia społecznego. Wykorzystując pieniądze, instrumenty zwrotne, możemy po prostu wspierać określone zachowania, możemy wspierać również i intensywność inwestycji. To wszystko składa się na rozwój regionu akurat w kierunku takim, jakim możemy sobie życzyć, jaki wynika ze strategii rozwoju.
Dobre praktyki są zdaniem ekspertów niezwykle istotne w dystrybucji środków i łączeniu form wsparcia zwrotnego z bezzwrotnym.
Bank Gospodarstwa Krajowego posiada doświadczenie w łączeniu tego, tego, tego typu instrumentów. Dotychczas ze środków krajowych, przede wszystkim z Funduszu Dostępności, ale również y, łączenie dotacji nie w ramach jednego przedsięwzięcia, tak jak jest to w tej chwili, ale w ramach różnych, y, różnych instrumentów. Na pewno z punktu widzenia instrumentów finansowych bardzo istotną rolą będzie wprowadzenie tego typu rozwiązania dla tych przedsięwzięć, które są poniżej progu rentowności, czyli tam, gdzie tak naprawdę przyszłe przychody czy możliwości spłaty przez, przez beneficjenta nie są wystarczające, czyli nie domyka się montaż, montaż finansowy. Myślę, że będą to przede wszystkim rozwiązania w tak zwanym celu polityki drugim, czyli kwestie efektywności energetycznej, kwestie środowiskowe, ale również inne.
Instrumenty finansowe w obecnej wersji zwanej trzy zero powinny być ukierunkowane przede wszystkim dla mikro, małych i średnich przedsiębiorstw i związane z promocją zrównoważonego rozwoju.
To, co również tutaj widzimy w Wielkopolsce, to jest bardzo słuszny Poprawny kierunek i zarówno od strony takiej modelowej, finansowej, i zarówno od strony właśnie myślenia o przyszłości, dbania o przyszłość. Kiedy kiedyś zabraknie tych pieniędzy dotacyjnych, województwo będzie posiadało własny kapitał finansowy, aby z udziałem własnych instytucji, ale również kooperując z instytucjami rynkowymi, bo Wielkopolska jest również dobrym przykładem współpracy z instytucjami prywatnymi, z bankami spółdzielczymi, z bankami komercyjnymi, z firmami leasingowymi i oczywiście z funduszami pożyczkowymi czy poręczeniowymi z, z, z tego terenu, aby po tym okresie, kiedy dotacje już wygasną, kiedy ich nie będzie, można było nadal finansować, nadal wspierać przedsiębiorców, tworzenie nowych miejsc pracy, utrzymanie istniejących miejsc pracy, więc instrumenty finansowe powinny być w mojej ocenie postrzegane w ten sposób jako pewien element dłuższej, horyzontalnej polityki.
Warto zauważyć, że samorząd województwa wielkopolskiego już od dwa tysiące siódmego roku, czyli od wprowadzenia pierwszej perspektywy finansowej, z powodzeniem wdraża fundusze europejskie, w tym również instrumenty finansowe.
To właśnie tutaj w Wielkopolsce została podpisana pierwsza umowa z E B I w całej właściwie Unii Europejskiej na finansowanie instrumentem, jakim jest Jessica, a więc wsparcie na rzecz projektów związanych z rewitalizacją obszarów po-, problemowych. No i również podpisanie umowy właśnie na Jeremie. I już w pierwszej perspektywie finansowej bardzo wiele przedsiębiorców, y, mogło skorzystać właśnie z takich instrumentów jak pożyczki, poręczenia. Mówimy tutaj o ponad dziesięciu tysiącach przedsiębiorców, którzy otrzymali takie wsparcie właśnie. Dodatkowo oczywiście wsparcie było w formie dotacyjnej, natomiast dotacje no niestety mają to do siebie, że te środki się kończą. Instrumenty finansowe są no, tym permanentnym, można powiedzieć, e, perpetuum mobile, które napędza i możemy, e, firmy, a i inwestuje wiele, e, innych jeszcze inwestycji w różnych, e, środowiskach, w różnych obszarach interwencji. Natomiast, e, dzięki obracaniu tymi pieniędzmi możemy dalej kolejne firmy, kolejne przedsięwzięcia z powodzeniem realizować w naszym województwie.
Instrumenty zwrotne są ważne dla samorządów wojewódzkich, ale też dla beneficjentów, którzy z nich korzystają.
Są to środki, które na, cały czas pracują na rzecz rozwoju każdego z województw. Inaczej niż e, dotacja, która jest przyznawana bezzwrotnie. Więc są to środki, które można wykorzystu-, wykorzystując dobrze dla kolejnych e, beneficjentów. Jest to doskonały mechanizm, który się sprawdził w poprzedniej perspektywie i uważam, że ten pomysł, aby wykorzystywać środki z instrumentów zwrotnych w obecnej pres-, perspektywie, jest bardzo dobry, bo pieniądze publiczne trzeba, e, szanować, tym bardziej jeśli one mogą pracować na rzecz kilku podmiotów, em, e, po sobie.
Na instytucji, która odpowiada za wdrażanie instrumentów finansowych, spoczywa ogromna odpowiedzialność.
Ta odpowiedzialność wiąże się z tym, żeby te instrumenty do, dobrze dystrybuować, żeby produkty, które te instrumenty wspierają, były jak najbardziej odpowiadające potrzebom rynku i wiąże się też z tym, żeby te produkty należycie rozliczyć, I znaleźć zastosowanie do tych środków, które zostaną wycofane po zakończeniu perspektywy finansowej w trochę innej formule.
W wielu regionach głównym menedżerem funduszy jest Bank Gospodarstwa Krajowego, natomiast inaczej sytuacja przedstawia się w województwie kujawsko-pomorskim. Tam system wdrażania instrumentów zwrotnych realizuje Fundusz Regionalny.
I zachęcamy inne fundusze rozwoju, także Wielkopolski Fundusz Rozwoju, ale inne także powstałe w pozostałych województwach, do odwagi w tym działaniu i do podejmowania także takich inicjatyw dotyczących nie tylko zasobów zwróconych i środków tak zwanych odunijnionych, ale i bieżących środków unijnych. Do tej pory zarządzaliśmy środkami na poziomie około sześciuset milionów złotych. W tej rozpoczynającej się perspektywie czeka na nas blisko dwieście milionów euro, kolejnych dwieście milionów euro na wsparcie zarówno przedsiębiorców, jak i podmiotów publicznych w zakresie efektywności energetycznej, O Z E, gospodarki obiegu zamkniętego. Także duże wyzwania przed nami.
Podczas konferencji odbyła się debata o przyszłości instrumentów finansowych z udziałem panelistów, w tym przedstawicieli Ministerstwa Funduszy i Polityki Regionalnej. Poszukiwano odpowiedzi na ważne pytania dotyczące regionalnych funduszy rozwoju.
Pytań dotyczące regionalnych funduszy rozwoju. Czy ministerstwo widzi potrzebę zmian w przepisach regulujących funkcjonowanie R F R-u? A jeśli tak, to jakie? Wiem, że wczoraj w, była ożywiona dyskusja dotycząca kwestii dokapitalizowania.
Podczas konferencji w Poznaniu uczestnicy mogli też zapoznać się z aktualną sytuacją finansową na międzynarodowych rynkach i jaki to ma wpływ na polski sektor bankowy.
Tu widzą Państwo strukturę właścicielską naszego banku już po wyjściu Wielkiej Brytanii z Unii Europejskiej. Także Polska ma udział w kapitale w wysokości ponad cztery i pół procent. To się wydaje mało, ale to, to wcale tak nie jest, ponieważ Polska jest w grupie tych krajów średnich, a to wynika z tego, że jak gdyby ten udział w strukturze właścicielskiej, on uwzględnia siłę ekonomiczną danego kraju. I na początku Polska miała udział dwuprocentowy, natomiast widzimy, że w miarę rozwoju ekonomicznego naszego kraju, wzrostu P K B, rola Polski w banku rośnie.
Ona oczywiście w niektórych miejscach jest skomplikowana i e, można powiedzieć e, taka związana z pewnymi obawami o kondycję banków, szczególnie po wydarzeniach w Stanach Zjednoczonych i po wydarzeniach na rynku szwajcarskim. Jeśli chodzi o sektor bankowy w Polsce, to oczywiście w takich sytuacjach, kiedy gdzieś w krajach ościennych, a nawet odległych występują pewne turbulencje, to oczywiście także w Polsce wszystkie banki natychmiast dokonują pewnego przeglądu, jak wygląda zarządzanie ryzykiem w tych bankach, w tym przypadku ryzykiem stopy procentowej, ale Można powiedzieć, że z punktu widzenia wymogów kapitałowych polski bank, polski sektor bankowy jest dobrze skapitalizowany, jest bezpieczny, ale dodatkowo mamy solidne ubezpieczenie w postaci I P S-ów, czyli instytucjonalnych systemów ochrony dla bankowości spółdzielczej, i mamy dobry system zabezpieczeń w postaci Bankowego Funduszu Gwarancyjnego. Niemniej jednak to, co jest, co napawa pewną troską nas od już kilku lat, to jest niski, bardzo niski poziom inwestycji w kraju, a to powoduje, że nie ma tak rozległej akcji finansowania, akcji kredytowej. To, co oczywiście nas niepokoi, to są spory prawne związane z tak zwanymi kredytami walutowymi, częściej nawet używanymi frankowymi, a to jest spowodowane no, pewną bezczynnością czy ogromnym opóźnieniem, gdy chodzi o wydawanie pewnych stanowisk zarówno przez Sąd Najwyższy, ale także z pewnym opóźnieniem stanowiska Komitetu Stabilności Finansowej, niejednoznaczna postawa strony rządowej oraz K S F-u, gdy chodzi o rozstrzygnięcia sporów przed Trybunałem Sprawiedliwości Unii Europejskiej. Gdyby ta sprawa była w porę i, i solidnie, profesjonalnie wyjaśniona, nie byłoby tu żadnego zagrożenia, ale póki co musimy się liczyć z tym, że polski sektor bankowy, grupa wiodących banków może mieć pewne dodatkowe koszty.
Instrumenty finansowe, jak pokazała pierwsza i druga perspektywa, czyli dwa tysiące siedem i dwa tysiące dwadzieścia cztery plus, są obszarem, który znacząco wspiera przedsiębiorstwa.
Okazuje się, że system dotacyjny nie uzupełnia luki potrzeb finansowych, jakie, jakie są na rynku w Polsce. No i te instrumenty finansowe są takim znaczącym uzupełnieniem do, do potrzeb naszych przedsiębiorców. Jesteśmy po to, żeby ich wspierać, jesteśmy po to, żeby ich finansować, jesteśmy po to, żeby im doradzać. Jesteśmy instytucją otoczenia biznesu, którego właścicielem jest samorząd województwa wielkopolskiego. W związku z tym nie działamy komercyjnie, działamy misyjnie. No i ten zrównoważony rozwój, który jest elementem strategii każdego z województw, również województwa wielkopolskiego, wpisuje się bardzo istotnie w nasze cele działania.
Wielkopolski Fundusz Rozwoju działa od siedmiu lat. Jak pokazują statystyki, fundusz cieszy się sporym zainteresowaniem, a wielkopolscy przedsiębiorcy wykorzystują środki w szerokim zakresie.